Zapraszam najlepszego polskiego specjalistę z kolei od spraw polsko-rosyjskich, człowieka, który spędził w Rosji całe lata, obserwował, jak są traktowani Polacy w Rosji. Napisał na ten temat kilka książek, jest publicystą Najwyższego Czasu. Wojciech Grzelak.
Dzień dobry. No cóż, dziękuję, jeszcze nie ma za co. Cóż, o Rosji jest ostatnio dużo i głośno. Pośrednio odniósł się też do tej tematyki mój szanowny przedmówca, pan profesor Adam Wielomski. Więc chyba nie powiem Państwu tu niczego specjalnie nowego. Dlatego przynajmniej będę mówił krótko. Patrzę na Rosję z nieco innej perspektywy. Niemal od początku tego stulecia zamieszczam w tygodniku Najwyższy Czas korespondencje oparte głównie na własnych doświadczeniach pochodzących z Syberii. Rosja jaka jest, każdy widzi. Zwłaszcza teraz. Ci, którzy jeszcze tego nie widzą, zapewne roją sobie coś o dalszym zbliżeniu z Rosją, licząc na to, że z perspektywy takiego bardzo bliskiego, intymnego niemal uścisku, ujrzą ją lepiej, wyraźniej. Niestety, zbyt bliski dystans pozwala dostrzec jedynie fragmenty tego olbrzymiego, skomplikowanego państwa. Więc potem w oparciu o tak bardzo wycinkową obserwację powstają karkołomne koncepcje polityczne tworzone przez różnych pięknoduchów. Oni to właśnie do niedawna chętnie rozpowszechniali po świecie złudzenie, wspomagani naturalnie co sił przez kremlowską propagandę, że Rosja przechodzi, czy też nawet już przeszła jakąś pozytywną transformację, że się cywilizuje, czy też demokratyzuje. Iluzje te pryskają naturalnie w konfrontacji z oczywistymi faktami, zwłaszcza obecnie, gdy to właśnie sama Rosja poczęła zbliżać się do Zachodu.
Przyłączając Krym. Nazywano to państwo sekretem utajnionym w enigmie. Ale w dzisiejszych poczynaniach Moskwy nie ma przecież żadnej tajemnicy. Repertuar jej zachowań jest oczywisty, wręcz tradycyjny i przez to łatwy do przewidzenia. Powstaje tylko pytanie, jak długo świat może jeszcze nabierać się na te ograne zagrywki, albo też powodowany różnymi interesami udawać, że się na nie nabiera. Jak sprężyny ze starej otomany po prostu z Rosji wyłażą ordynarne Sowiety. Bowiem Rosja Putina jest w gruncie rzeczy jedną wielką nostalgią za sowieckim imperium. Nie jest Związkiem Sowieckim, jest nostalgią za Związkiem Sowieckim. To właśnie sprawia, że jest ona w tej swojej aktualnej wersji krajem, no inaczej tego się nie da określić, schizofrenicznym. Świadczy o tym deklaracje zachowania moskiewskich przywódców, wszechobecna tam bolszewicka ornamentyka, no choćby to zatrzęsienie bałwanów wyobrażających Lenina na wszystkich centralnych placach rosyjskich miast, ustawionych czasem tuż obok cerkwi, w których lud prawosławny, a za ortodoksów uważa się 2/3 Rosjan, czci jako męczenników rodzinę imperatora Mikołaja II, zamordowaną przecież z rozkazu wielkiego Ilicza. Aleksander Sołżenicyn przez całe dziesiątki lat marzył o niepokalanej Rosji, która kiedyś zostanie uwolniona z brudnej skorupy bolszewizmu i wyłoni się z niej czysta i piękna. Ale niestety czerwony rak stoczył taką Rosję doszczętnie i teraz nie sposób oddzielić zdrowej tkanki od gangreny. To już się wymieszało kompletnie. Jest więc Rosja, ciągle mam na myśli jej stan współczesny, takim wybrykiem natury, państwem opartym faktycznie na kłamstwie, ucharakteryzowanym, zamaskowanym, w którym kult zbrodniczej ideologii pozostaje nadal żywy. No, wprawdzie i teraźniejsza Rzeczpospolita opiera się w znacznej mierze na zafałszowanym micie założycielskim, ale analogia ta nie powinna iść jednak zbyt daleko. W nieporównywalnie większym niż Rosjanie stopniu wyczuwamy ten fałsz. Staramy się go zdemaskować. Nie uważam, aby naród rosyjski był pod jakimś względem gorszy od innych nacji, ale sądzę, że pewne jego oryginalne cechy wykształciły się pod wpływem złożonych wypadków dziejowych. Choćby szczególne relacje pomiędzy, no nie tyle może społeczeństwem, ile narodem, ludem, a władzą. No i oczywiście pogląd na funkcję jednostki w państwie. To skutkuje jednak pewnym zderzeniem, rozziewem cywilizacyjnym, najjaskrawiej może zaznaczającym się w odmiennych mentalnościach polskiej i rosyjskiej.
Trzeba wspomnieć, że przez ostatnie ćwierć wieku, bo o okresie wcześniejszym nie ma nawet co mówić, robienie polityki wschodniej w wydaniu nadwiślańskim sprowadzało się, no, nie licząc krótkotrwałych prób jakiejś tam emancypacji, do tego, że gdy z jakichś powodów zaczynano w świecie mówić o Rosji, u nas wzywano wówczas do telewizji Stanisława Cioska albo jemu podobne osoby. A przecież trzeba pamiętać, Wschód to także setki tysięcy Polaków, nie tylko w Rosji, o których nigdy nam nie wolno zapomnieć. Zresztą prowadzenie polityki wschodniej i w ogóle zagranicznej przez Warszawę mocno zdziwiłoby Kreml, nie tylko chyba Kreml Putina czy innych jego poputińczyków. Próby jakiegoś jednania się albo choćby porozumienia z Rosją podejmowane w imię racji pragmatycznych, no chyba jednak są skazane na niepowodzenie. Mniejsza już o tę naturę Moskwy, ale rzecz w tym, że naczelne idee konserwatyzmu, o których była tu mowa, wolność, własność, sprawiedliwość, rozumiane jak najszerzej, a więc obejmujące nie tylko kwestie gospodarcze, nie są w dzisiejszej Rosji w poszanowaniu. Co więcej, pasują do niej jak siodło do krowy. Można wręcz powiedzieć, że istnieją tam w formie atrap czy nawet karykatur. Posłannictwo, jakie przypisuje sobie Rosja, jej misja globalna, związana jest nierozerwalnie z tłamszeniem wolności. Moim zdaniem nie jest to do przyjęcia dla ludzi, którzy wyznają prawicowe wartości. Mamy zatem problem z Rosją, nie tylko my zresztą, i mało jest pocieszające, że to przede wszystkim Rosja ma ze sobą samą problem. Czy jest więc jakiś sposób na Rosję? Nadzieja dla nas? No cóż, nadzieja chyba pozostaje zawsze. Zwłaszcza jeśli krzepić się tym, co w związku z Rosją objawiła Matka Najświętsza w Fatimie. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo, Wojciech Grzelak.